Kolejny dzień. Musieliśmy poczekać. Nie wyrobili się w jeden dzień. Musieliśmy, kurde, potrwało mi to trochę dłużej. Elektromagnes, pełne tulejowanie i jakiś tam szczotkotrzymacz, czy coś takiego. To było robione. No nic, mamy go tu. Jedziemy wsadzić, zobaczymy, jak to będzie fungować, nie? Dobra. Mamy sprzęt. Trzeba to, kurde, poskładać. Pamiętacie kabelki? Co i jak?
Wash your hands so clean tonight. You can meet me on the other side. We're impatient like young gods. Feel the shift in the air with me. And the light is what you can't see. Keep on dreaming against all odds. We are the ones about to break the mold. The curtain call that will start the show. We are the ones about to lose control. We are the daylight. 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 We are the daylight.
Wszystko? Szybko, kurwa.
Wake me up like a flower in spring. We're the sun when a new day begins. Like a spark that fuels the flame.
Obserwujcie, co się dzieje, a ja idę zapalić silnik.
Feel the earth shaking under our feet. Oh, this night is just all we need. When there's no one else to blame.
We are the ones about to break the mold. The curtain call that will start the show. We are the ones about to lose control. We are the daylight.
A to.
We are the daylight. We are the daylight. We are the daylight.
Odstrzała. Kurwa, dobrze. Jeszcze klapa. I będziemy w domu. A, do klapy. Musimy przyjść do garażu. I robimy dalej. A mamy co do zrobienia? Tutaj nam się śruba urwała. To zrobimy i zakładamy. Już widzę mało prądu w baterii. Trzeba się pośpieszyć. Pyk, pyk. Kontrolki. Nie był grzany silnik. Działa. Się zagrzejcie, ten kopie, spokojnie. <laughs> To nie uszczelka pod głowicą. Działa, zrobione. Ha! No, jeden problem z głowy. Uciekam do domu. Dbajcie o swoje rozruszniki i akumulatory w zimę. Na razie.